Wytłumacz, o co ci chodzi, daj jakiś argument, to ci odpowiem.
No dobra, dobra, no mówię o tym,
Kulturalnie. Dawaj.
Dajmy powiedzieć Piotrkowi.
Dawaj, Halman.
że ja się nie spodziewałem, że kurwa ty będziesz żył jakąś aferą taką kulawą z tym Boxdelem, jakimiś filmikami żył, bo mi też, bo dla mnie to w ogóle jest...
Dobrze, ale wiesz, dlaczego tym żyję? Ale Halman, wiesz, dlaczego tym żyję? Bo gość mnie pomawia o przestępstwach, których kurwa nic nie zrobiłem. Słuchaj, posłuchaj mnie.
No ale jak jesteś kurwa ze środowiska, to będziesz być
Posłuchaj mnie.
Nie ma
przyzwyczajony rzeczy.
Poczekaj, dasz mi wytłumaczyć?
Michała, to trochę bokiem. Trochę bez.
Bez kłótni, bez wyzwy, bez wszystkiego.
Tak, dobra.
Patrz, jest sytuacja. Boxdel robi film o godzinie 18. Wstawia jakieś kurwa podrobione rozmowy, że ja namawiam jakiegoś chłopaka niepełnoletniego, żeby rozjebał auta. 5 godzin później ma rozjebaną szybę w aucie. Nie uważasz tego, nie połączysz kropek?
No dobra, Denis, ale ty...
Ale poczekaj chwilę, to jest, zaraz wypowiesz się, poczekaj chwilę.
Dobra, dobra, ale słuchaj, ty parę godzin wcześniej
Poczekaj chwilę.
Ale skoro...
piszesz Wardędze, że ktoś mu chce rozjebać furę, że dostałeś info.
Tak. Już ci tłumaczę.
Ale skoro ty mówisz...
No dobra, no to tłumacz to, bo to jest dziwna akcja, w chuj.
Już ci wytłumaczę. Spokojnie, już tłumaczę. Boxdel zadaje się z takim chłopakiem, który zna kurwa kogoś i ten chłopak powiedział mi, że Boxdel ma właśnie taki plan. Rozumiesz, o co chodzi?
No ale słuchaj, ja tam byłem przy tym i tam nie było takich akcji, kurwa.
Ej, ty naprawdę myślisz, że jesteś tak przyjacielem blisko z Boxdelem całe życie, że on by ci...
Aż tak blisko nie, ale słuchaj, ja byłem przy tym i nikt by Powoli wychodzi.
No właśnie, i uważasz, że on by coś takiego powiedział? Posłuchaj mnie.